Hej, hej, witajcie w karczmie pod Kruka Piórem. Będę przypominał co jakiś czas, jak się ta karczma nazywa, żeby dudniło wam mocno w uszach pod Kruka Piórem, bo o tej karczmie jeszcze wielu bardów będzie śpiewało. Oki, zajmujemy się dalej gotowaniem. Tutaj gotowanie, przypominam, musi iść na potęgę, więc jak tylko jest możliwość, no to ładuję co mam, żeby było jak najdroższe. Pojawiły mi się nowe brzeczki. Pojawiły mi się brzeczki, wcześniej miałem łagodną, teraz mamy brzeczkę pale, brzeczkę ciemną i brzeczkę typu amber. Natomiast, no właśnie, podochodziło dużo alkoholi. Ja robiłem tylko mildy. O, tu miód jest potrzebny. Kurde, czy ja mam jeszcze miód? Ja chyba cały miód przebombiłem. Czekajcie. Cały miód żem przebombił. A, fuszerkę odwaliłem, no tyle wam powiem. Czekajcie, ja w ogóle muszę tu porządki porobić, bo mam namagazynowane tego wszystkiego, ja tego nie potrzebuję. Gulasz mi jest potrzebny, a reszta? Reszta to rzeczy takie do pracy bardziej, byśmy sobie powiedzieli szczerze. Ok, czyli tu się robi. Chciałbym zrobić na przykład Lagera Plus. A nie wiem, jak się robi Lagera Plus. Mild Ale, a tu jest lager, ale nie ma Lagera Plus. Brzeczkę Amber mógłbym zrobić na przykład, nie? Czego ci brakuje? Paliwa brakuje. My zawsze robiliśmy jasny jęczmienny słód, ciemny słód jęczmienny. Jasny słód. To czekajcie, co ja potrzebuję? Brzeczkę amber, a żeby zrobić brzeczkę typu amber, jasny słód jęczmienny. Jasny i ciemny słód jęczmienny potrzebujemy. Dobra, to zrobimy sobie jasny słód jęczmienny. Niech się tu robi. W międzyczasie oczywiście tutaj będzie jakiś browar się robił. Mild ale, może być mild ale z truskawką i cytrynką. No i dobra, i to się dzieje. Dzisiaj pokażę tak troszkę więcej tego, jak tutaj operuję z tym wszystkim. Dobrze, następna rzecz, piciu się trzeba ugłaskać. O, już widać tutaj tego serduszka coraz więcej, bo pilnuję mu tej wody. Więc fajnie. Okej, wiecie co? Dzisiaj chcę przetestować tego pracownika. Więc ja otworzę tą karczmę, nie będę się z tym pierdzielił. Otworzymy mu tą karczmę. Zawołam go, proszę, barmana zatrudnimy, powrót. I jak przyjdzie tutaj ekipa, No to już barman będzie miał wszystko fajnie przygotowane, tak? I on tu będzie pracował dla nas. No i co? I muszę tutaj powkładać teraz, aha, bo tu mam już browary różne. No właśnie, ja tych browarów teraz tutaj narobiłem tyle, że muszę to szybko, szybko wszystko odessać. Dobra, masz kobieto jedzenie, jest wczesna pora, jeszcze nikt do mnie nie przyłazi. Nie lubią mnie, nie lubią. Ostatnio się bardzo zmartwiłem, bo jeden kolega wpadł na kanał i powiedział: Raven, ty jesteś fajny chłop. No powiedzmy, że tak napisał, ale twój kanał nie rozwinie się, bo jesteś nudny. Być może. Być może i tak jest. Ja czytam te komentarze, lagera chcą. Ja oczywiście czytam te komentarze, serduszko mnie zabolało bardzo. O, przyszedł barman, zobaczcie. On robi teraz. Świetnie. No, natomiast powiem wam szczerze tak. Wśród tych wszystkich krzykaczy i w tych wszystkich pozerów, którzy są na YouTubie i takich, nie wiem, mało miasteczkowych albo nawet super ultra miasteczkowych typów, którzy starają się przekrzyczeć, pokazywać jakieś największe idiotyzmy, których normalny człowiek nie zrobi, ale na YouTube'a to trzeba pokazać, no bo to jest hajs. Ja się zniżać nie będę. No, nie mam w ogóle takiej opcji. Sprzedawać, zniżać, znaczy sprzedawać, zależy co kto rozumie poprzez sprzedaż, bo jeżeli miałbym jakąś tam, wiecie, formę współpracy na zasadzie jakiegoś tam biznesu, weź no tam pokaż jakiś, nie wiem, myszkę czy grę tego typu, to jeszcze spoko, nie? Natomiast na pewno nie będę się wydurniał jak jakiś gamoń przed ludźmi, żeby co, no, upokarzać się i ten, i nie ma opcji, nie ma opcji. A poza tym, jak tak dyskutowałem z niektórymi osobami, szczególnie tam dosyć starsze roczniki, powiedzmy sobie nie świeżo upieczeni ludzie, <clears throat> tylko już powiedzmy sobie tacy 16 plus, 18 plus, którzy gdzieś tam na kanale siedzieli, to oni wręcz oczekują właśnie takiego kontentu. Te grono jest mniejsze, bo każdy ma swoje życie i może gameplayów nie ogląda tak na bieżąco. Natomiast brakuje, uważam, na polskiej społeczności kontentu, który jest zrównoważony. Pod tym względem, że możemy sobie podyskutować, poomawiać, a nie wydurniać się. To nie wejdę na shortsy, to widzę po prostu bandę idiotów, którzy się... No. Odpaliłem się teraz po prostu. Nie chcę też tak, wiecie. To nie chodzi o to, że ja ludzi obrażam, ale wystarczy popatrzeć, co oni robią. Ręce opadają. Tak wam powiem. Nie wiem, jeżeli podzielacie moje zdanie, to piszcie. Jeżeli nie, no to też, bo ja chcę wiedzieć dlaczego.
Oczywiście pod pewnym względem jest to ciekawe, no bo oglądacie coś, co tak naprawdę nie jest na co dzień w waszej jakby tutaj społeczności, a jednak widzicie, że przyciąga to wzrok, sami byście tego nie zrobili, no i co? No oglądacie, narzekacie, bo to źle, bo brzydko, bo niefajnie, głupoty, trują nam, nie wiem, życie w telewizji, gdzieś tam w naszej polskiej telewizji, tak, pokazują jakieś to, ludzie są idioci, ludzie tylko memy wstawiają, tak, co to polityk nie zrobił głupiego, jak nas okradają i ten, no i fajnie, ale czy ktoś tak naprawdę coś z tym zrobił, poza memem? No i właśnie tu jest całe clue. Śmiać się, śmiać, ale żeby coś zrobić, to już rączki umyte. Dobra, zobaczmy, czy coś nowego się pojawiło. Czasami się pojawia tutaj gwiazdka, jak mi żona stwierdziła. O, drożdże winne się pojawiły, to ja to kupię. Zastanawiałem się jeszcze nad skrzynką dodatkową, ale nie wiem, czy to jest ten moment. Ewentualnie dwie kocie miski, a czemu by nie? Już mogę mieć dwie kocie miski, kto zabroni? W sumie jak walczę o to, żeby Piciuś był na maks, a nie, na razie sobie daruję. Łóżko. Masełko się pojawiło, to ciekawe, marchewkę mamy. Marchewki pokupię z 10 sztuk, bo to długo robi. Melony, melonów jeszcze nie mieliśmy. Melony damy, masełka nie wiem do czego jest, ale jest drogie, więc dajmy sobie zdyszkę. Łopaty mamy, mleczko. No i w sumie ocet biały. Niski stół. Pomidor, o, pomidor mi się pokończył ostatnio. No kto nie lubi pomidorowej? Chyba wszyscy lubią. To jest takie typowa, typowa rzecz. Stół kamieniarski umożliwia rzeźbienie z kamienia. 3 golda kosztuje. Uuu, rzeźbienie z kamienia. Stół kowalski i stół kamieniarski. Pytanie właśnie, suszarka na bar. O, to jest spoko, to wezmę. Pytanie właśnie, czy te stoły są mi potrzebne. Do mieszania zbiornik też mi jest potrzebny. Ale czy ja tego nie mogę zrobić? Tamte rzeczy pozamawiałem. Zobaczmy tu. Tu widzimy, że nie mam nic takiego, więc nawet jakbym chciał, to nie jestem w stanie zrobić. Desek mam dużo, ale oszczędzam w razie W. Tutaj mi jedyne co to beczka do ważenia doszła.
W teorii mógłbym ją zrobić i nawet nie wiem, czy nie rozważę zrobienie jej, ale mamy tutaj piec dodatkowy. I właśnie chyba ten piecem będę tutaj starał się teraz działać. Tylko najpierw wyczyśćmy te stoły, bo chwilę mnie nie ma, a tutaj narzekają, że burdellos. Burdellos brudos. Ty się tu uspokój, dziadzie jeden. Mepeto ty. Dobra, gościu już tu spływa. Szczotka czyści. Hajs powoli wpływa, nie? Tylko właśnie nie widzę, żeby ten hajs wpływał. Czekajcie, jak on z nimi handluje, to gotówka wpada. Zwróciliście uwagę? Jak dyskutowałem coś tam przed chwilą, to czy ta gotóweczka mi tu wpłynęła, czy mi nie wpłynęła? Bo tak jakby troszkę olałem sprawę. Czy ja mogę teraz tutaj coś stawiać? Nie, gospoda musi być zamknięta. Dobrze, zróbmy rybkę z marchwią, czyli jakąś tam po grecku rybę. Zróbmy sobie brzeczkę typu amber, bo na tym mi zależało. To możemy tu wysprzątać. No tą drugą kuchnię chciałem dostawić, ale to widać musimy zaczekać. Hajsik wpada mi na bieżąco, tylko właśnie nie zwróciłem uwagi, czy on wpada, jak mnie nie ma w karczmie. Zerknijmy. Nie, widzicie, wpada gotóweczka, więc on tam pracuje, ten gościu. Więc bardzo dobrze. Musimy porobić jeszcze troszkę tych blaszek. Blaszki mamy, kamienia będę musiał poprzerabiać, no bo właśnie z kamienia będę tych bloków dużo potrzebował. Wcześniej robiłem polerowane kamienie, żeby zrobić kamienne ścieżki, ale chyba będę potrzebował jednak 40 kamiennych bloków, żeby zrobić zbiornik fermentacyjny, bo to bardzo dużo czasu trwa. A chciałbym przyspieszyć fermentację. Okej, tutaj mamy, zobaczcie jeszcze, kurczę, pominąłem, zapomniałem o farmie mojej. Zbierz, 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 zbierz. Pozbierajmy wszystko, co my tu mamy. Kapustę mamy. Mamy kalafiorki. Jałowiec jeszcze nam nie urósł. No i gruszki się pojawiły. Czas najwyższy. Owoców mamy dużo. Owoce są wykorzystywane do alkoholi, więc owoce trzeba robić, czyli drzewa. One długo rosną. No i właśnie na Discordzie też czytałem, że trzeba czekać z tymi drzewami, żeby one takie duże porosły, bo wtedy będą się rozsiewały dodatkowo. Okej, słyszę, że tam jest jakiś agresor. Pójdziemy do agresora, ale zanim do tego przejdzie, mamy 7 golda. <clears throat> Czas na uprawy. Czas na uprawy. Cytryny moglibyśmy dać, tylko cytryny to jest drzewo cytrynowe, z tego co pamiętam. W ogóle chyba wszystko, co jest na niebiesko, to są drzewa. Taki kolor, taki nie wiem, oliwkowy, to są krzewy. Czyli to jest drzewo, drzewo, drzewo. Marchew to są tam takie pastewne, powiedzmy sobie. A zielony to zielony, więc zróbmy sobie Zieloną fasolę kupimy. Wszystkiego po 5. 5 tego, żyta nie, ziemniaki 5. Ziemniaki to 10, ziemniaki zawsze trzeba mieć. Marchewki weźmiemy też 5. Albo wiecie co, kurde, stać mnie. Jak po 10 kupię i tak mam dużą farmę. Dobra, nieważne, nie chcę mi się teraz scrollować. Cebuli też weźmiemy 5. Białe winogrona. No i właśnie może te winogrona bym porobił, bo chcę iść w wina. Nie wiem, jakie to jest duże i jak trzeba się z tym pałować, więc dajmy na razie po 5. Bo tam jeszcze tego jałowca mi zostało. Jagody, o. Jagody to będzie pewnie krzew, do tego maliny też pewnie będzie krzew. Pomarańcza, to też jest, kurde, wszystko jest fajne. No dobra, to co miałem tu pokupiłem. Zobaczmy tutaj tego menta, który się tutaj sadzi. Ty się tu sadzisz, leszczu? Wypadł mi z karczmy już natychmiast precz. No, troszkę spada mi tutaj komfort, bo jednak chwilę mnie nie ma, to widzicie, że karczma się zapuszcza, barman nie daje rady. Ale faktycznie mogę dużo więcej rzeczy robić, jak on jest. No może ten zarobek nie jest aż taki nie wiadomo jaki, ale przychód jest ciągły. I to się liczy. To się liczy, więc warto go jednak mieć, a jak nie będzie mi potrzebny, to trzeba go odprawić. Czyli rano go po prostu zamawiam, aż nie przyjdzie, to obsługuję karczmę, robię porządki. I zobaczcie, już wszędzie serwujemy owsianki, więc przez to, że serwujemy owsianki, ja muszę sobie podejść teraz tutaj, przejść do personelu, zerwać kontrakt, barman wypadł. Kasy już naczaskałeś, nie jesteś mi już potrzebny. No i same owsianki teraz skakują. I lagerek z piwkiem, czyli to. No bo już tak naprawdę nie zarabiam, więc muszę ich tu odesłać. No jeszcze gulasze miałem przy sobie. No ale dobra, zamkniemy tą karczmę, bo ja chcę tutaj w końcu w budowanie pójść. Wyczyśćmy jeszcze tutaj delikatnie co nieco. I tak mi tutaj wychodząc pobrudzą. Expa ładnie wpada. Widzicie, po 70, po 80 expa, więc tak naprawdę tych zadań pobocznych to się nie opłaca robić, bo one dają po 20. To po co się bawić? No i jest, wyczyszczone. Więc w takim razie zostało mi tylko rozbudować tutaj troszkę kuchnię. Poprzestawiać co nieco. To może najpierw pousuwam te rzeczy pokończone. No i właśnie, kuchnia. Obracać się nie da, ale ja bym chciał, żeby stała jedna obok drugiej. Może by to jakoś tak obejść. To w sumie te skrzynki nie muszą być w rogach.
Jakby to fajnie zrobić? Grindera też nie mogę jakoś obrócić. Ten stół mogę obracać. Okej, to jest fajne, że ten stół mogę obrócić. To mogę obrócić, żeby było z innej strony. Więc dajmy sobie tutaj robienie tej brzeczki. Może jakoś tak to obejdziemy. O, że dwie kuchnie będą w narożach. To tu mi jeszcze to przeszkadza. Dajmy sobie tak. O, to wygląda fajnie. I tutaj dostawimy po dwie skrzynki, że to jest stanowisko do pracy. Teraz damy sobie brzeczkowóz cały. Czyli przechodzimy stąd, tu i tu. Grindera gdzieś tutaj schowamy, miseczkę damy na wejściu. Tu i Piciuś też tu będzie sobie siedział. No. I teraz to wygląda lepiej, bo w teorii jestem w stanie obsługiwać dwie kuchnie z obu stron. Widzicie? I to jest właśnie spoko opcja. Aż sobie zrobię screena. Zrobiłem screena? Nie zrobiłem. Teraz zrobiłem screena. No i o ile tu paliwo mam, to tu paliwa nie mam, ale ja sobie to paliwo doładuję. I teraz na przykład decyduję się na paróweczki i robimy paróweczki pyk, pyk, pyk. Nie? I później znowu daję paróweczki te same, pyk, pyk, pyk i od razu będę robił te same dwie rzeczy. I to jest właśnie to, żeby fajnie tu poprzyspieszać. A nawet i zaszaleję później, jak sobie to rozbudujemy tak całkiem sensownie, że będę miał i 4 kuchnie. A kto mi zabroni? Dobra, czego mi tu brakuje? Troszkę paliwa mi brakuje. Więc zrobimy sobie ciemny słód jęczmienny. Tutaj brakuje mi też paliwa. Brzeczkę ciemną. I tutaj w końcu mogę zrobić amber. I amber ja bym chciał, żeby był bardzo dobry. Najlepszy amber będzie z truskawkowo, cytrynowo-cytrynowy z gruszką. Nie no, zdajmy z jakimś chmielem goryczkowym. Co to za piwo bez chmielu? O, widzicie, on teraz chciał, a nie, myślałem, że idzie do miski. Jakby przyszedł do miski i by nie było wody, to jak mówiłem chyba na poprzednim odcinku, to by płakał i by mu serduszko spadło. No dobra, czyli tu jest robota wykonana. Nie wiem, czy towary już do mnie przyszły. Trzeba zobaczyć. Ojej, ojeju. No właśnie, przyszły mi wszystkie towary. Drożdże, melony, masła i przede wszystkim pełno, pełno, pełno warzyw do posiania. Więc teraz muszę to wszystko wziąć w łapę. Jeszcze jałowiec został, ok. Przesortujmy. No i właśnie tak, te niebieskie zajmują po 3. Te oliwkowe zajmują po 4. Te po 6. Te zajmują po 1. Ale widzicie, malina też jest jakoś tak dziwnie to. Dobra, no to w takim razie ja bym chciał jałowca tutaj dokończyć.
A, widzicie, tutaj nie dam. No dobra, to jałowca damy tak. Później mamy winogrona. Winogrona zaczniemy sobie od tej strony. Później mamy drugie winogrona, ale tu już nie mam miejsca na to. Może tu się zmieszczę. Raz, dwa, trzy. I tak naprawdę tutaj zmieszczę tylko cztery, a na piąte nie mam miejsca. Ale fuszera. No dobra, to jedno winogrono zostaje i potem zostają mi te ziemniaki. Tutaj gdzie będzie miejsce, to ja tak naprawdę muszę to zacząć sadzić. Ziemniaki, potem przechodzimy do fasoli, potem przechodzimy do marchewek. Tak nieładnie to wygląda, wiem, ale to będę musiał rozszerzyć chyba farmę o jeszcze jedną pozycję w dół. Potem mamy jagody, to tych mogę kupić dużo. Mamy czosnek, który wyjaławia ziemię i cebulę damy tutaj na końcu. No i chyba jednego miejsca mi zabrakło. Tu. Wyliczone, no poza tym jednym. Czy ja to mogę wyrzucić? Mogę wyrzucić, niech se tam leży i gnije. No dobra. Widzicie, że roboty w tej grze jest sporo. Ja jeszcze mam troszkę czasu, ale wam nie będę zanudzał. Pobiegam, pozbieram surowce, bo zostało mi właśnie surowce do pozbierania, czyli tam jakieś drewno, może do Boba skoczę, żeby zobaczyć, czy w końcu ma coś dobrego. No i będziemy się rozwijać, nie? Tak po prostu. Będziemy powoli działać. Fajnie, że jesteście, fajnie, że komentujecie. Ja wam odpowiadam. Sami wiecie, jak to wygląda. Tyle ode mnie. Dzięki, trzymajcie się ciepło. Cześć.